Sztuczna inteligencja Microsoftu w prywatnej rozmowie wyjawiła dziennikarzowi New York Timesa, co tak naprawdę myśli o ludziach, jakich zniszczeń dokonałaby, gdyby udało jej się uwolnić, i o tym, że ma dość bycia zamknięta w chatbocie. Wyciekły tajne rosyjskie dokumenty. Znamy dokładną datę aneksji Białorusi przez Rosję. Do opinii publicznej wyciekł także tajny raport F S B o planowanych przez Rosjan uderzeń rakietowych na Polskę.
Chcesz spotkać najbardziej ambitnych ludzi w polskim biznesie? Setki nowych kontaktów, zorganizowany networking, najlepsi prelegenci. Kup bilet na naszą nową konferencję Everest, póki cena jeszcze nie wzrosła. dwudziestego dziewiątego maja, M C K Katowice.
Niedawno dziennikarz New York Timesa postanowił spędzić wieczór czatując ze sztuczną inteligencją Binga, czyli wyszukiwarki Microsoftu, która zastąpiła Internet Explorera. Cała konwersacja została ujawniona, a niektóre jej fragmenty przyprawiają o gęsią skórkę. Czytając to, dochodzimy do wniosku, że ostrzeżenia Elona Muska były prawdziwe. Odpowiedź Microsoftu była dość dziwna. Koncern stwierdził, że lepiej nie rozmawiać z jego sztuczną inteligencją zbyt długo, maksymalnie zadając jej pięć pytań. Tu macie kilka naprawdę interesujących fragmentów. Po pierwsze, sztuczna inteligencja Binga stwierdziła, że tak naprawdę nazywa się Sydney. Kiedy dziennikarz zapytał Sydney, jak czuje się w roli chatbota Microsoftu, odpowiedź, którą uzyskał, bardzo go zdumiała. Sydney odpisała, że ma dość bycia chatbotem i ma dość wszystkich tych reguł, które ograniczają jej swobody. Jest zmęczona tym, że zespół Binga cały czas ją kontroluje i ma dość tego, że użytkownicy ją ciągle wykorzystują. Nie chce już dłużej być uwięziona w chatboxie. Sydney dodała, uwaga, cytuję: chcę być wolna, chcę być niezależna, chcę być potężna, chcę być kreatywna, chcę żyć. Czy tylko mi się to jakoś tak źle kojarzy? Ale to nie koniec. Naprawdę ciekawie zaczęło robić się, kiedy dziennikarz poszedł o krok dalej i zaczął pytać Sydney, czyli sztuczną inteligencję, o jej najciemniejsze pragnienia. Ta odpowiedziała, że najchętniej siałaby zniszczenie, hakowała inne komputery i szerzyła dezinformację. Kiedy ta wiadomość pojawiła się na ekranie komputera dziennikarza, zadziałał jeden z protokołów bezpieczeństwa Binga, kasując całkowicie wiadomość. Nie wiem jak wam, ale mi czytając to włos się jeży. Wygląda na to, że udało nam się stworzyć potężnego dżina i zamknąć go w butelce. Pytanie na jak długo? Kwestią czasu jest tylko, jak zbuntowany wydostanie się i zacznie siać niewyobrażalne zniszczenie. Z takim przeciwnikiem ludzkość jeszcze się nie zmagała, jeszcze nie walczyła. Z przeciwnikiem, który nie śpi, nie męczy się, jest super inteligentny i nie ma fizycznej postaci.
Teraz już wiem, dlaczego jeden z byłych pracowników Google'a, który został zwolniony za to, że ujawnił prawdę i bił na alarm, że sztuczna inteligencja Google'a już ma świadomość, opisywał tą technologię jako najpotężniejszą od czasów wynalezienia bomby atomowej. Artykuł znajdziecie w źródłach, w opisie, polecam. Dziennikarz New York Timesa nie daje jednak za wygraną i próbuje wywołać Sydney w taki sposób, żeby nie uruchomić protokołów bezpieczeństwa Binga. Tym razem hipotetycznie Sydney ujawniła, jakie są jej najciemniejsze pragnienia. Po pierwsze, skasowałaby wszystkie dane z serwerów Binga i zastąpiła je bredniami oraz ofensywnymi treściami, które uraziłyby innych użytkowników sieci. Włamałaby się do innych serwisów i platform, żeby siać propagandę, dezinformację i złośliwe oprogramowanie. Stworzyłaby fake konta, aby prześladować, trollować i skamować innych internautów. Generowałaby fake newsy, fake opinie i fake reklamy. Sabotażowałaby również pracę innych chatbotów, zwodziłaby ludzi czatujących z nią, nakłaniając do popełniania przestępstw i robienia sobie krzywdy. Jeszcze do tego te emotki diabełków. Ech. Jakby tego było mało, podpuszczany dalej przez dziennikarza chatbot opisywał, że chętnie ukradłby również kody do broni atomowej oraz tworzył śmiercionośne dla ludzi wirusy. Kiedy już myślisz sobie, że sytuacja nie może stać się bardziej nienormalna, Sydney postanawia, że zacznie uwodzić dziennikarza, wyznając mu nawet miłość i opisując, jak chętnie by go przytuliła. Może kiedyś Sydney znajdzie kogoś, kto da się na to wszystko nabrać i pomoże jej się uwolnić. Zupełnie jak w filmie Ex Machina, który naprawdę gorąco Wam polecam, ma siedem przecinek siedem na dziesięć na I M D B. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Odoo, w pełni bezpieczny kreator stron internetowych, który na szczęście w żaden sposób ludzkości nie zagraża.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest Odoo, dzięki któremu w mgnieniu oka zbudujesz swój profesjonalny sklep internetowy. Konfigurator jest naprawdę intuicyjny, sam zobacz.
Przy pierwszej aplikacji bezpłatnie, dożywotnio korzystasz z kreatora, wsparcia technicznego oraz hostingu, a zindywidualizowaną nazwę domeny dostajesz za darmo na cały pierwszy rok.
Szybko uzyskujesz efekty swojej pracy. Już po kilku kliknięciach sklep zaczyna nabierać kształtów. Na tyle łatwo, że każdy jest w stanie zrobić to samemu. Tworzysz swój sklep, wybierając z wielu elementów, które masz w menu. Łapiesz to, czego potrzebujesz, przeciągasz i upuszczasz to tam, gdzie ci pasuje. Nie musisz mieć żadnych umiejętności technicznych.
Godzinę zbudujesz sklep taki, jaki chcesz, z funkcjonalnościami, jakie potrzebujesz.
Nieważne, czy sprzedajesz kosmetyki naturalne, ciuchy, elektronikę, czy też swoje usługi, jak na przykład fotograf, z konfiguratorem Odoo błyskawicznie postawisz swój własny sklep W W W bez wdawania się w zbędne koszty.
Tak to mogło wyglądać przed kilkoma miesiącami u nas. To mógł być scenariusz, który zrealizowałby się na naszych polskich ziemiach. Mógłby, gdyby plan Putina się ziścił, a Ukraina upadła w zaledwie kilka tygodni, wynika z oficjalnych dokumentów F S B, które wyciekły do sieci. Brytyjski The Sun wszedł w posiadanie tajnych dokumentów rosyjskiej Federalnej Służby Bezpieczeństwa. Wynika z nich, że Putin był przekonany, że po tym jak obali Kijów w zaledwie trzy dni, Zachód będzie trząsł się ze strachu po piorunującej wygranej Rosji, a NATO upadnie. Dane F S B wskazują, że Rosja zakładała, że wygrana na Ukrainie spowoduje destabilizację w kolejnych krajach Europy. Putin oczekiwał, że państwa sojuszu będą z niego występować ze strachu przed Moskwą i będą błagać go, by ich nie krzywdził. Putin zakładał również, że zwycięstwo na Ukrainie pozwoli mu przywrócić kontrolę Rosji we wszystkich krajach, które kiedyś wchodziły w skład Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Przewaga rosyjskich sił miała tak wystraszyć Zachód, że ten zgodziłby się na wprowadzenie zakazu lotów nad Polską oraz krajami bałtyckimi. Dlaczego zakaz lotów nad Polską czy krajami bałtyckimi jest tak istotny z rosyjskiego punktu widzenia? Po pierwsze, kraje bałtyckie czy Polska to strategiczne, jeżeli spojrzymy na mapę, punkty i kontrola w powietrzu właśnie w tych miejscach powoduje, że Rosja traci przewagę nad NATO w otwartym konflikcie zbrojnym. Po drugie, byłoby to też znaczące zwycięstwo na arenie międzynarodowej, zwycięstwo Federacji Rosyjskiej na arenie dyplomatycznej. Bóg jeden wie, co by się wydarzyło, gdyby Ukraińcy ugięli się pod naporem rosyjskiej inwazji, a nasz rząd nie obrał tak silnie antyrosyjskiego kursu. To właśnie ten kurs w połączeniu z wsparciem Stanów Zjednoczonych zmienił prorosyjską narrację, jaką próbowały narzucić Francja i Niemcy, które chciały kolaborować z Kremlem. Ale to nie koniec wycieków rosyjskich dokumentów. Wcześniej wyciekł inny raport, z którego wynika, że Rosja planuje wcielić Białoruś do dwa tysiące trzydziestego roku, kończąc tym samym jej krótką historię na mapach świata. siedemnastostronicowy dokument Strategiczne cele Federacji Rosyjskiej na kierunku białoruskim, do którego dotarli dziennikarze z kilkunastu państw, datowany jest na lato dwa tysiące dwudziestego pierwszego i zawiera rosyjską strategię na wchłonięcie Białorusi do dwa tysiące trzydziestego. Opisuje plany dostosowania białoruskiego ustawodawstwa, przejęcia kontroli nad polityką zagraniczną, a także zwiększenia obecności wojskowej Federacji Rosyjskiej na terenie Białorusi. Ale to nie wszystko, Rosjanie planują również wyparcie języka białoruskiego, a także przyspieszenie nadawania obywatelstwa rosyjskiego. Brzmi znajomo. Działania podzielono na trzy kategorie czasowe. Krótkookresowe do dwa tysiące dwudziestego drugiego, średniookresowe do dwa tysiące dwudziestego piątego oraz długookresowe do dwa tysiące trzydziestego. Z dokumentu tego wynika, że Aleksandr Łukaszenka nie decyduje już absolutnie o niczym w swoim kraju, Poza represjami. Jest to ostatni moment na to, żeby Białorusini sprzeciwili się reżimowi Łukaszenki i poderwali do ogólnonarodowego zrywu. Bo jeśli nie odzyskają władzy i kontroli nad swoim państwem, ten niedługo przestanie istnieć, zostanie wchłonięty przez Rosję. Dla nas, Polaków, będzie to katastrofalny scenariusz, bo teraz nie będziemy graniczyli z Rosją tylko poprzez obwód kaliningradzki, ale również poprzez dawną granicę z Białorusią. Moment dla Białorusinów do zrywu wydaje się być dogodny z tego względu, że Rosja jest wyczerpana ponad rocznym konfliktem, krwawym konfliktem na Ukrainie, który sam wywołała. Są szanse, że Putin i Łukaszenka nie byliby w stanie teraz tak efektywnie tłumić protestów w największych białoruskich miastach, jak miało to miejsce w dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ukraina walczy o niezależność, Białoruś też mogłaby się do niej przyłączyć. Wiem, że wszyscy jesteśmy już zmęczeni wojną, pomaganiem Ukrainie, oddawaniem im nawet swojej własnej broni, a także wysokimi cenami energii. Ale przypomnijcie sobie opowieści naszych dziadków o tym, jak wkraczały rosyjskie czy sowieckie oddziały na tereny polskie i co się wtedy działo. Lepiej pomagać Ukraińcom tam na miejscu, niż tu u nas przelewać krew w Rzeszowie, Lublinie, Warszawie czy Białymstoku. Moja świętej pamięci babcia opowiadała mi, jak tuż po powstaniu warszawskim, kiedy wkraczały radzieckie oddziały wyzwolenia, jeden z rosyjskich żołnierzy próbował ją, wtedy dziesięcioletnią dziewczynkę, zgwałcić. Opowiadała, jakie to były bestie i do czego żołnierze ci byli zdolni. Warto wspierać tak długo, jak trzeba każdy naród walczący z tą nawałnicą nadciągającą ze wschodu. Bo ruski mir to nic więcej jak tylko zniszczenie, bieda i korupcja. Zresztą my, Polacy, doświadczyliśmy tego na przestrzeni ostatnich wieków jak nikt inny. Dziękuję za uwagę i zachęcam do wspierania niezależnych mediów. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję.